Ile razy mieliście taką sytuację? Chillujecie sobie na balkonie, a tu nagle pranie. Niestety jest to rzeczywistość większości mieszkań, gdzie miejsce na suszenie ubrań szuka się dosłownie wszędzie. Co jednak, gdybym powiedział Wam, że można nie tylko bezproblemowo uprać i wysuszyć ubrania bez potrzeby robienia Tetrisa w mieszkaniu i szukania miejsca na suszarkę w każdym miejscu w domu, ale też pozbyć się kilku innych kłopotów, jak chociażby sierść naszych milusińskich, którzy uważają, że świeżo wyprane ubranie to idealne miejsce na łóżko. I do tego sporo przy tym oszczędzić. Poznajcie markę Haier, która jest sponsorem tego materiału i która robi nie tylko sprzęty AGD, ale też niedawno weszła chociażby na rynek TV. Dzisiaj przyjrzymy się jej modelowi... temu modelowi. Jedną z największych zalet tego sprzętu jest fakt, że jest on tak prosty w obsłudze, że nawet taki facet jak ja się w tym nie pogubi. Mamy tutaj intuicyjny interfejs z pokrętłem i czytelnym wyświetlaczem, na którym wszystko widać. Do wyboru mamy 18 programów, a jeżeli do tego dobierzemy sobie aplikację, liczba ta wzrasta do ponad 60. Co z tego mamy? Ano to, że nie musimy się już zastanawiać, czy kombinezon do nurkowania prać w 30 czy w 40 stopniach i co się stanie, jeżeli dorzucimy do tego na przykład ubrania po grze w tenisa. Teraz wybieramy odpowiedni tryb w apce, a pralka robi wszystko za nas. Co więcej, jeżeli jesteście tak leniwi jak ja, to z pewnością ucieszy Was fakt, że tutaj mamy też tryb AI, który sam rozpoznaje, co wrzuciliśmy i dostosowuje do tego parametry. Szczególnie fajne jest to, że możemy nawet zeskanować metki przed wrzuceniem prania, dzięki czemu wiemy, co w jakiej temperaturze prać oraz mamy dodatkowo wirtualną garderobę. No dobra, ale to jest pralko suszarka, więc jak z tym suszeniem? No, jeżeli ktoś ma kota, to wie, że bez suszarki ani rusz. A tak się składa, że tutaj mamy system Zero Lint, który dedykowany jest właśnie usuwaniu sierści i nawet mamy pod to specjalny tryb w apce. A jak chcemy wyczyścić filtry? Też nie ma problemu. Wyciągamy sobie stąd i proszę, mamy pełen dostęp. Nie trzeba być ekspertem elektroinżynierii, żeby się do niego dostać. Co do jakości suszenia, za to odpowiada technologia pompy ciepła. Nie tylko wysuszy nam pranie, ale też zrobi to za grosze, ponieważ system wykorzystuje ponownie już raz nagrzane powietrze. Sprzęt ma klasę energetyczną A-20% w porównaniu do innych urządzeń w klasie A w kontekście prania. Oznacza to, że jest 20% bardziej oszczędny oraz o 10% efektywniejszy w pełnym cyklu prania i suszenia. A dzięki temu Twoje rachunki za prąd będą niższe. Dobra, a teraz przyznać się, kto kiedyś zapomniał wyjąć prania albo po prostu mu się nie chciało i to pranie sobie tak leżało w tej pralce.
Mi się nie chciało. Normalnie takie pranie jest do powtórnego włączenia, ale nie tutaj. Tutaj mam system Ultra Fresh Air, który w magiczny sposób sprawia, że pranie może sobie na nas poczekać nawet 12 godzin. Nastawiamy je więc rano i wyjmujemy, kiedy na przykład wrócimy z pracy. Ba, nawet czyścić tej pralki za bardzo nie trzeba, bo ma system Dual Spray, który pod koniec każdego cyklu prania automatycznie płucze bęben i kołnierz pralki. Finalnie warto wspomnieć, że jeżeli jesteście takim facetem jak ja, gdzie pokrętło od prania jest zaspawane na funkcję ciemne kolory, to z pewnością docenicie fakt, że można tutaj wrzucić cały tydzień prania i nie trzeba tego dzielić na mniejsze porcje. Wszystko dlatego, że bęben w tym urządzeniu ma rozmiar XXL, co oznacza, że oprócz naszego prania zmieści się tu także pościel, koce i wszystkie większe gabaryty. Ale spokojnie, nie trzeba się martwić o swoje rachunki, jeżeli chcemy zrobić małe pranie. Urządzenie to dostosowuje zużycie prądu, wody oraz detergentu do załadunku. Dzięki temu mamy pewność, że nieważne ile ubrań wrzucimy, i tak pranie pozostanie wydajne.
Jest jednak jeden minus. Wiecie jaki? Jak kupicie ten sprzęt i macie żonę, to wymówka ja się nie znam już nie przejdzie.